Dzień dobry, dzień dobry, czwartek, godzina szósta szesnaście, szybciutki market update. Mieliśmy zagranie tutaj na, mm, na spadek ceny bitcoina, więc dla osób początkujących można było rozgrywać ten setup w ten sposób. Przy Take Profit dwa już bym zbierał częściowe zyski na pewno, czyli dwa i pół do jednego. Następnie przy Take Profit trzy bym zamykał całościowo transakcję. Mieliśmy pięć i pół do jednego e, zaksięgowane. Jeżeli wejdziemy sobie na M jeden, to setup był wczoraj omawiany, czyli mieliśmy po prostu, e, mieliśmy tutaj mm, strefę, strefę, można powiedzieć, konsolidacji, tak? Czyli to wszystko, co tu się nazbierało, zostało wybite górą, następnie to wszystko, co tutaj się nazbierało, zostało wybite dołem i mieliśmy tylko powrót do e, naszego base, tak? Czyli mieliśmy drop, tutaj jest base i tutaj następnie drop. Kontynuacja, cyk, można było to sobie rozgrywać. To jest trade, który sam brałem, pokazywałem na, mm, pokazywałem na kanale Wygrane, jak to u mnie wyglądało, więc u mnie trade poleciał e, następująco. Tutaj było e, rozpoczęcie trade'a, czyli ten knocik właśnie mnie załapał, stop loss powyżej całej bazy, no i sobie targetowałem niżej. Następnie wczoraj mieliśmy setup na Bitcoinie i jedyna możliwość, którą można było e, to rozgrywać, już tłumaczę. Czyli czekamy na nic innego jak break and close above lub break and close below. Czyli musimy mieć albo taki pattern, tak jak wystąpił tutaj, albo taki pattern. Jeżeli zagrywamy na wzrosty, to w tym momencie, tutaj w tym momencie mieliśmy przebicie naszej struktury. No i tak, jedna osoba mogła e, otwierać trade'a właśnie po zamknięciu się tej świeczki, przy otwarciu się kolejnej. Zagrywamy sobie ze stop lossem e, poniżej świecy objęcia i maksymalny tutaj target był, można powiedzieć, dwa i pół do jednego, maksymalnie taki był potencjał, tak? Jeżeli jednak osoba zauważyła troszeczkę coś więcej, mm, no tak, dru drugie zagranie jak najbardziej prawidłowe, można było rozgrywać po prostu z rozpoczęcia się e, tej strefki. Jeżeli widzicie tu takie leciutkie knoty, no to lepiej jest troszeczkę po prostu do góry e, to entry zrobić, bo możemy po prostu tego knota chwycić, tak? No i zagrywamy znowu ze stop lossem takim samym, targetujemy sobie już trzy do jednego, więc to by było mm, w tym miejscu. Niestety tego by nam nie chwyciło, więc to, co możecie zobaczyć, chwyciło nam idealnie, można powiedzieć, tego wcześniejszego knota. Więc jeżeli ktoś rozgrywał do wcześniejszego knota na małym, lekkim pullbacku właśnie w to miejsce, stop loss w tym samym miejscu i również trzy do jednego. To było jedyne e, możliwe wczorajsze zagranie. Jeżeli ktoś tak rozegrał, komuś to chwyciło, to naprawdę e, gratuluję, zajebisty trade.
Następnie, jeżeli ktoś chciał rozgrywać e, tego shorta, niestety nie mieliśmy tutaj strzałeczki, tak? Jeżeli chodzi o tego longa, czyli teraz może być pytanie, czy po tym wystrzale można dalej e, uznać tą strefę za aktywną? No i powiem tak, e, i tak, i nie. E, dlaczego tak, dlaczego nie? Już tłumaczę, czyli byśmy zagrywali znowu to samo. Jeżeli ktoś rozgrywał taki setup, to po prostu wyłapał bardzo, ale to bardzo szybko stop lossa. I e, dlaczego tak? Dlaczego możemy rozgrywać? Dlatego, że mamy e, jeden impuls, mamy drugi impuls, no można nawet powiedzieć, że no w sumie to są trzy impulsy, więc to jest jakby mm, za nie, czyli to jest, e, jak to powiedzieć, to jest argument o, po, po, przemawiający za tym, żeby nie rozgrywać tego setupu, czyli mamy jeden impuls, mamy korektę tego impulsu, nie zrobiliśmy żadnego dołka, tak? Mamy drugi impuls, mamy kolejną korektę tego impulsu i mamy trzeci impuls. Więc jeżeli już mamy trzy mocne impulsy wzrostowe, raczej ten setup e, omijamy, raczej czekamy na głębszą korektę poniżej pięćdziesięciu procent, tak? Więc jeżeli sobie zlecimy, dopiero zaczynamy szukać entry na mniejszym przedziale czasowym. Druga sprawa, dlaczego e, byśmy nie brali tego setupu pod uwagę, to to, że pięknie zaczynamy się odbijać od strefy supply, która jest po prostu powyżej. Więc tu mamy bardzo ładną strefę e, supply. Mamy tutaj order block i tak dalej. Zaczęliśmy się odbijać, więc to może być druga przesłanka za tym, żeby nie rozgrywać tej strefy. E, trzecia sprawa, jeżeli nie jesteście pewni, najłatwiej po prostu wejść sobie to, co zawsze powtarzam, na jedyneczkę, zobaczyć, jak reaguje cena. Więc po prostu zwyczajnie na jedyneczkę panie, patrzycie, czy cena reaguje, nie reaguje, nie reaguje, nie reaguje, nie reaguje. Robimy ciągle niższe dołki. Dopiero tak naprawdę w tym momencie można powiedzieć, że mamy wstępną gdzieś tam zmianę struktury na jedynce, następnie jakiś break of structure, następnie dopiero respektowanie tej mm, strefy poniżej. Więc e, jeżeli już na przykład taki mm, wystrzał na Bitcoinie zrobił nam właśnie jak jeden do trzech, czyli można było sobie atakować na, na tym knociku, można było sobie e, to rozgrywać po prostu w taki sposób, no to już zalecałbym po prostu e, ostrożność. I to tak samo jest tutaj, no nie? Tak samo jest tutaj. Zobaczcie, główny range macie teraz tu, czyli macie ostatni dołek i macie ostatnią górkę, tak? Zrobiliśmy trzy impulsy. Na razie zrobiliśmy korektę tego impulsu, czyli zrobiliśmy sobie korektę rzędu, no tam dziewięćdziesiąt procent dajmy na to, tak? Więc dosyć duża korekta i zaczęliśmy się odbijać od tej strefy demand, która jest tutaj. Więc zobaczmy sobie może, jak to wyglądało tutaj właśnie w środku. Czy tu było możliwe jakiekolwiek wejście, czy... Aha, czyli to jest to, co, to, co zaznaczałem. E, czy było możliwe jakiekolwiek wejście? No powiem tak, ja szczerze mm, Jeżeli chodzi o, o te właśnie high, czyli ten high i ten high, nie traktowałbym tego jako major high i nie, nie traktowałbym tego jako gdzieś tam faktycznie wstępna e, zmiana struktury rynku, bo to jest po prostu zwykłe, e, no dalej mamy bardzo, ale to bardzo mocny trend spadkowy. To, że mamy tam e, dwie świeczki wzrostowe, wiecie, jakby z, z, z punktu widzenia analizy technicznej, jak najbardziej mamy przebicie po prostu ostatniego szczytu, jak najbardziej mamy e, change of character, tak? No tylko trzeba faktycznie pamiętać e, na tym, że, że, że to nie jest piękny setup. To, to nie jest tak, że zaczęliśmy sobie na przykład robić jakąś konsolidację, faktycznie te, te górki były na przykład dosyć ładne, czyli e, jakby wyglądało, dajmy na to coś takiego, spadamy sobie, spadamy, faktycznie mamy jakieś tam odbicie, jakieś tam odbicie, zaczynamy sobie odbijać, o, i tutaj mamy jakiś główny ruch i teraz mamy coś takiego. No to to już by było faktycznie e, mocnym change of e, character. To, co mamy tu, no to są takie maciupkie gdzieś tam odbicia, no nie? Więc pamiętajcie, żeby patrzeć też właśnie na ten impuls spadkowy, jak on w ogóle wygląda, ale jak najbardziej możemy e, brać to gdzieś tam pod uwagę jako tam change of character, tak? No i co? Czy było tu jakiekolwiek wejście? Imbalanse powypełniane, wszystko, wszystko tak naprawdę wypełnione, więc tu na pewno bym nie wchodził w tego trade'a, jak dalej poleciliśmy e, na siłę. To był po prostu trade gdzieś tam wchodzony na siłę. Jeżeli ktoś to atakował, to dla mnie to było po prostu e, robione na siłę. No ale dobra, co zrobiliśmy teraz? Jak to może wyglądać, bo to jest e, najważniejsze dla nas tak naprawdę. Tylko usunę sobie tą linię. To jest dla nas najważniejsze. Mm, no i tak. Główny range, który mieliśmy, czyli można powiedzieć, że break of structure następuje w tym momencie. Czyli mamy tutaj naszego, mm, mamy tu nasz low, ok? I high został wygenerowany tutaj. Więc można powiedzieć, że na razie główny range jest w tym momencie i zaczynamy sobie spowalniać. No i teraz pytanie, co zaczynamy robić, tak? E, czy faktycznie zrobimy sobie korektę i strefa, która mnie by osobiście interesowała, jest w tym miejscu. Więc jeżeli zrobimy sobie korektę i faktycznie zaczniemy iść do góry, e, moim zdaniem można rozgrywać e, tego, mm, tego longa, tak? Natomiast jeżeli przebijemy się dołem, e, również tego shorta można było atakować. Więc dalej moim zdaniem jakby te strefy, które tutaj są, nie do końca są aktywne. Bitcoin sobie z nami troszeczkę potańczył, mm, aczkolwiek e, no poczekałbym. Poczekałbym na wykreowanie się jakiegoś bardziej solidnego setupu, bo jeżeli sobie to wszystko wywalimy, wyrzućmy sobie to wszystko. Jeżeli to wszystko sobie wyrzucimy, no, no tak, mamy low tutaj, który nie został przebity i mamy tutaj double low, można powiedzieć. Chociaż nie, bo tutaj knot został ściągnięty, No ale można powiedzieć, że są o naprawdę dosyć, dosyć blisko, tak? Mamy tutaj knocika tylko, czyli mamy reakcję na tego lowa. Więc na razie to wygląda wzrostowo, z tym, że sobie właśnie tutaj Bitcoin potańczył. No i zobaczymy. Ja bym brał po prostu ten range pod uwagę. No, nie mogę tutaj znaleźć tej świeczuszki. Ja bym brał ten range pod uwagę i na razie zobaczył po prostu, co się zadzieje, w którą stronę ten Bitcoin chce nam się ruszyć. Więc na razie bym nie kombinował, tylko posłużyłbym się po prostu impulsem. Jeżeli impuls wskazuje wzrost, jeżeli impuls wskazuje spadki, to po prostu bym się trzymał, bo no to, co się tutaj dzieje, moim zdaniem, to jest nic innego jak... Ee, czekajcie, wejdę sobie na trading. To, co się tutaj dzieje, <clears throat> to jest moim zdaniem nic innego jak proces dystrybucji i będziemy mieli pójście w dół. Czyli ja bardziej jestem prospadkowy, czyli ten kierunek bardziej obieram, niż e, zagranie w górę. Aczkolwiek zobaczymy, bo jest naprawdę bardzo, bardzo tłoczno i wszystko się tak naprawdę może zdarzyć. Nie mam, zdarzyć. Nie mamy takiego klarownego setupu, aczkolwiek tak jak mówię, ja bardziej jestem nastawiony na, na spadki i kreuje nam się tutaj fajny head and shoulders pattern, tak? Czyli jeżeli będzie respektowana ta strefa, to możemy sobie właśnie polecieć e, do dołu. Zobaczymy. Nie mam zielonego pojęcia. Na razie ten trendline, który był właśnie tutaj jako liquidity, jest bardzo mocno respektowany. Czyli po prostu zrobiliśmy sobie korektę. To jest coś, co pociągnąłem sobie wczoraj, tak? Zrobiliśmy sobie korektę. Więc nie wygląda to najgorzej właśnie prospadkowo, aczkolwiek mówię, fajnie było zobaczyć kolejne potwierdzenia. Jeżeli przebijemy te wszystkie loły, pozamykamy się tutaj, no to jak najbardziej e, można by po prostu kontynuować ten właśnie ruch spadkowy. Więc poczekajmy, zobaczmy, e, nic na, nic na siłę, że tak powiem. Dobrego dzionka wszystkim.